Chciałbym wrócić do dawnych dni, gdzie wszystko słodsze było. Nie było tylu klęsk wielkich, upływające czasy zło wymyło. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Słońce świeciło i ptaki śpiewały, a ludzie wielce innych pochwalali. Każdy pracował, nie leżał jak trup, wszyscy wspólne dobro budowali. Tam, gdzie zieleń uspokajała, a schody były czczone niczym Bóg. Wszyscy dokonywali wielkich rzeczy, tak więc przekroczmy wehikułu czasu próg. Chciałbym wrócić do czasów świetności, gdzie każdy dzień wspaniały był. Głowa tak bardzo nie bolała, każdy na cało pełnią życia żył. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Nie było działań niszczących innych, doszczętnie uszczęśliwić potrafiło byle co. Nie było intrygi, działań niszczących, tylko zły wiedział, co to znaczy dno. Tam, gdzie zieleń uspokajała, a schody były czczone niczym Bóg. Wszyscy dokonywali wielkich rzeczy, tak więc przekroczmy wehikułu czasu próg.
Chciałbym wrócić, zmienić historię, aby uniknąć wszystkich błędów. Żeby nikt nie zagroził naszemu życiu, byśmy wrócili do swego życia sterów. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Czas beztroski i stabilności, gdzie dni płynęły tak wolno. Wszystko było dla przyjemności, każdy miał jeszcze godność.